Piotr Glen, Szkoła Główna Handlowa w Warszawie, Studio S G H podczas Kongresu Społeczno-Gospodarczego Polska Moc Biznesu na Stadionie Narodowym. Moim i Państwa gościem jest organizator i pomysłodawca kongresu Artur Beck. Dzień dobry, Arturze.
Kłaniam się. Dzień dobry, ukłony.
Miło Ci widzieć. Arturze, pierwsze pytanie. Przez trzy lata spotykaliście się na kongresie E S G Polska Moc Biznesu. Skąd ta zmiana?
Tak było.
Przecież wysyp legislacji i, i jakby wyzwania, które stoją przed polskim biznesem w obszarze E S G wydają się tak duże, że należało to kontynuować. Skąd zmiana?
To jest, to jest rozwinięcie. Powiedziałbym, że to jest rozwinięcie, bo E S G, raportowanie pozafinansowe jest cały czas jednym z ważniejszych elementów naszego kongresu. Ale wierzymy, że potrzeba w Warszawie dużego kongresu społeczno-gospodarczego. Dlatego kongres E S G Polska Moc Biznesu przekształca się w kongres społeczno-gospodarczy. Mamy przedstawicieli biznesu, którzy rzeczywiście są kołem zamachowym. Mamy przedstawicieli N G O sów. Nie rezygnujemy z tej formuły, gdzie wszystkie N G O sy są z nami za darmo. Wszystkie fundacje mają swój potok społeczny. Przy tej edycji na samym środku P G Narodowego to właśnie ich scena tętni najbardziej życiem, ponieważ od rana do wieczora wszystkie właśnie fundacje prezentują się. Nasza idea od, od, od początku była taka, żeby łączyć N G O sy z politykami, żeby zapisywać fundacje, które są na pierwszym linii, można powiedzieć, frontu przy, przy, przy wsparciu, do grup roboczych, żeby mieli wpływ na legislację.
Mhm.
E, i, i te działania uważamy że za bardzo zasadne. Cieszymy się, że coraz więcej fundacji z nami jest. Natomiast też chcemy, żeby biznes nie tworzył fundacji do fundacji.
Mhm.
Oczywiście jak potrzebują tych fundacji rodzinnych, niech mają, jak potrzebują swoich fundacji do optymalizacji, my to szanujemy, ale niech te fundacje wspierają fundacje, które są faktycznie już działającymi, dokładnie, a nie żeby tworzyć coś od nowa.
Już działają na rynku od lat. Tak, tak, tak.
No, chcemy, żeby to było...
Po to, żeby w cudzysłowie wykazać potem w raporcie, że mamy fundację.
Tak jest. Nie wykazują to w raportach, ale poprzez działania z fundacjami, które są profesjonalistami.
Tak. Mhm.
Chcemy, żeby ten nasz kongres, e, ruszał po prostu efektywność, żebyśmy mówili o efektywnym działaniu. Niech fundacje, które są na pierwszej linii działania, dostają wsparcie od polityków, od samorządów i przede wszystkim od biznesu.
Mhm.
Niech biznes robi biznes. Polscy przedsiębiorcy mają wystarczająco wiele wyzwań, bo jesteśmy cały czas, e, jednak w pułapce tych naszych trzydziestu ośmiu milionów. Siedzimy właśnie teraz przy panelu o wizerunku polskich przedsiębiorców. Mamy tu kilku miliarderów i milionerów na scenie, ale my oczekujemy od polskich przedsiębiorców więcej. My oczekujemy, że ci polscy przedsiębiorcy zaatakują, e, rynki europejskie i wykorzystają też ten switch i ten bridge między Stanami Zjednoczonymi, e, pod kątem A I, pod kątem cyfryzacji, bo tam te możliwości będą jeszcze większe.
Dobrze, to wywołałeś temat, który chciałem sam za chwilkę poruszyć. Mam na myśli tą konkurencyjność.
Tak.
No bo z jednej strony mamy U S A, wiemy jakie wybory wyników, wiemy co się dzieje w Indiach i w Chinach.
Tak, tak, tak.
Jak ma ta Europa konkurować według Ciebie?
Europa nie ma szans już konkurować, tak szczerze. Europa jest, jest z tyłu. To, to już się wydarzyło.
Natomiast w tej Europie my jako Polacy możemy wygrać z Włochami, z Hiszpanami. My możemy w tej wewnętrznej rywalizacji, no niestety uważam, że Europa właśnie przegrała już te zawody i no, musimy zrobić wszystko, żebyśmy my jako Polacy w, po pierwsze dla siebie i dla Europy rzeczywiście dali nowego ducha, tak?
I w tej wewnętrznej rywalizacji. Mhm.
Tym duchem uważam absolutnie współpraca ze Stanami Zjednoczonymi, ponieważ Stany mają inne podejście do legislacji, do praw autorskich, do kwestii związanej z A I-em, z cyfryzacją.
Mhm.
Uważam, może to nie jest popularne, co powiem, że jednak Polacy powinni od razu przeskakiwać do Doliny Krzemowej, bo skupianie się na legislacji, którą my będziemy mieli, ona będzie odtwórcza. Uważam, że powinno być coraz więcej łączeń Warszawa czy Polska, tak naprawdę Dolina Krzemowa.
Tak.
To jest nasz jedyny ratunek. Oczywiście raportowanie poza finansowanie jest ważne i uważam, że polscy mali, średni przedsiębiorcy muszą raportować. Wiem, że to jest po prostu dotkliwe, uciążliwe.
Ale te łańcuchy wartości wymuszą to na nich.
Tak, tak, ale wierzę, wierzę, że my to zrobimy lepiej niż Włosi.
Nie masz...
Wierzę, że zrobimy lepiej to niż Hiszpanie, lepiej niż Grecy.
Mhm. I wtedy będziemy wewnątrz konkurencyjni o wiele bardziej, tak?
I wewnątrz my będziemy bardziej konkurencyjni i być może to właśnie Polacy nadadzą nowe tempo właśnie Europie.
Tak, to prawda. To prawda. Mhm.
Bo Europa w dzisiejszym stanie nie jest konkurencyjna, nie ma szans w starciu z Chinami.
Jasne. Jasne.
Nie ma takiej możliwości. No.
Arturze, a dwa słowa jeszcze kończąc naszą rozmowę a propos konkursu D N A, bo pomaganie mamy w genach.
Tak.
To już konkurs, który co roku przypisany jest do Kongresu Polska Moc Biznesu.
Tak jest, tak jest.
W tym roku tematem przewodnim są powodzianie.
Tak. To jest, to jest bardzo ważne, jak polskie społeczeństwo szybko się jednoczy w takich najtrudniejszych momentach. Zdaliśmy ten egzamin jako Polacy, jako społeczeństwo, zdaliśmy jako służby i zdaliśmy jako przedsiębiorcy.
Mhm.
Cieszę się, że właśnie pan rektor Piotr Wachowiak jest przewodniczącym jury kapituły konkursu D N A, bo pomaganie mamy w genach. I tak jak co roku będziemy nagradzać fundacje, N G Osy, ale też i przedsiębiorców, którzy najwięcej pomogli właśnie w tym razem w dobie powodzi.
Bardzo dziękuję, Arturze.
Dziękuję.
Miło było gościć w studiu S G H.
Bardzo ci dziękuję.
Artur Beck, pomysłodawca i organizator Kongresu Społeczno-Gospodarczego Polska Moc Biznesu, był naszym gościem. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.